Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
W ostatnim czasie usłyszałem te słowa 3 razy, więc nie przejdę obojętnie i powtórzę je tutaj. Kiedy Jezus zmartwychwstały ukazał się swoim uczniom, którzy wciąż nie wierzyli, nie rozumieli i byli pogrążeni w beznadziei, nie nakazał im studiować pisma, odbyć rekolekcje albo poczekać jeszcze chwilę, aż będą gotowi. Powiedział: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Z tym nakazem wiążą się słowa z dzisiejszej Ewangelii. Ja jestem drogą. Dobrą drogą do tak zwanego pogłębiania swojej wiary jest głoszenie. I nie trzeba od razu nagrywać godzinnych filmów w internecie albo zaczepiać ludzi na ulicy. Można porozmawiać z mężem, żoną albo z dziećmi. Bo w tej drodze najważniejszymi krokami najczęściej są te najdrobniejsze.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.